7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
What is you crazy mother?
Dzień dobry, kochani. My jesteśmy na zjeździe tiktokerów w Katowicach i musimy wejść aż tam do góry, żeśmy zaparkowali. Ale no co, musimy szukać, jak tu dojść, co nie?
No, zobacz, jaki fajny budynek tam jest.
Pokażemy wam, kto tu jest, może kogoś spotkamy, może coś zagadamy, może TikToka zrobimy. A wy dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał i zobaczcie, jak Dawid wygląda. Dalej obłesiona broda.
Tak, a pamiętajcie o tym, że na milion subskrypcji ona goli głowę i tatuuje całą na łyso.
Jezu, jak ty trujesz już o tym, naprawdę.
<laughs>
Wszyscy już wiedzą.
No co, trzeba jeszcze bardziej to rozpowszechniać.
Zobaczcie, jakiego pięknego pieska spotkaliśmy, ale jego właściciel jest jeszcze fajniejszy.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy.
Wiecie co? Mówię do niego, że zimno, czemu nie zimno?
Siema, siema.
On powiedział, że trzeba jakoś wyglądać, co nie?
Na pogodzie 10 stopni, ale pewnie odczuwalne strzenie.
No, serio.
<laughs> Zajebiście.
Tego wejścia, tam jest jakiś taki punkt widokowy czy coś takiego.
Ale to co, musimy go jakoś tutaj...
Kurde, ja nie wiem gdzie. Chyba, że tam zobaczyć.
No mamy problem z wejściem do góry.
Szukamy wejścia.
Z wejściem do góry mamy troszkę problem, bo nie ma tutaj rampy. No to co, będziemy się nieść?
Będziemy nieść, nie? Będzie, nie?
Tu żeśmy pomagierów znaleźli, oni nas zaprowadzą teraz, jak się wchodzi tam do góry. Przedstawcie się!
Ja jestem Kordian.
A ja Anastazja.
Mam konto na YouTubie Young Kordian.
O, i Anastazja.
O, widzicie? YouTuberzy. I teraz nas prowadzą, żebyśmy weszli. To co, my dojechaliśmy, ona pociągiem z Warszawy, my oczywiście autem, ale zobaczcie, co tu się dzieje.
No oczywiście.
Tu jest tyle dzieci, bardzo dużo dzieciaków, mama na obrotach, wszyscy, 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 więc idziemy zaraz zobaczyć, co tam jest.
Mnóstwo ludzi.
Fajna jest?
Jeszcze ja.
Spotkaliśmy tego, co ocenia outfity. Dzisiaj ja go zapytam, jaki ma outfit. Ile kosztował twój outfit? Zacznijmy od góry może. Odwrotnie niż ty.
Od góry. Okej, jeżeli chodzi o fryzurę, jest bezcenna. 8 godzin życia mniej mojego fryzjera. Natomiast tak, jeżeli chodzi o bluzę, to to jest to moja bluza, więc mnie nie kosztowała nic, ale no robię,
A robisz teraz?
A jaka ładna.
oczywiście, że tak.
Wow, designerem jest jeszcze.
Robię już od dawna. <laughs> Tak samo, jeżeli chodzi o koszulkę, taka krótsza, no jest podobnie, w sumie pasuje.
Podobnie, dobra.
To nie będę mówił, ile kosztuje, bo jeszcze nie wyszło. Jak wyjdzie, to zobaczycie. Jeżeli chodzi o spodnie, to są spodnie z Carhartta, nie wiem, z 350 zł.
Buty?
Buty Martensy z 700.
No.
Natomiast najdroższe mam na rękach.
O, diamenty, brylanty, złoto.
Jest takie coś. Tak, dokładnie. Tym też się troszkę zajmuję, więc...
A pasek?
Pasek w sumie też nie tani.
Pasek Gucci, kochani.
<laughs> Jest to Gucci. <laughs>
Kolczyki oczywiście, brylanty, jak zwykle.
No, oczywiście.
Więc mniej więcej ile myślicie, że jego outfit kosztował?
<laughs> Mam powiedzieć?
Tak?
No nie wiem, 30 tysięcy, jakbym policzył tatuaże, to ty
Napiszcie w komentarzu.
Co nie?
najlepiej wiesz, jak to jest.
Nie, no jak policzyć...
To byśmy polecieli w kosmos.
Tak. No więc my jesteśmy po prostu
<laughs>
bezcenni.
Bezcennie, dokładnie, priceless. <laughs>
Tak.
Ale czekaj, czekaj.
Kochani, dojechała nareszcie agbe. Zobaczcie, jaki ma outfit. Ej, nawet frędzelki.
Czekaj. Jeszcze z lewej, z prawej.
Dość, że wygrywa każdą bitwę na TikToku, to jest po prostu masakra. Aż się boję, jak kiedyś będę musiała z nią konkurencję robić.
Miałam wziąć robaczki dla ciebie, ale zapomniałam w sumie.
Ale zrobimy kiedyś bitwę.
Zrobimy.
Ja kiedyś się odważę na to, ale zobaczcie, jakie ona ma buty.
No widzę. Ile centymetrów?
No nie wiem, ale ze dwie dyszki są. Ze dwie dyszki są. Do Ryszarda się porównywałam, mówię, jak będzie centymetr za mało, to nie ubieram.
Kocham tą kobietę, ma zajebiste utwory. Wchodźcie do niej na YouTube'a, nie zapomnijcie. Ryszard, co ty tak podpierasz ściany?
No co mam robić? No ja nie wiem, no.
Ochroniarz.
Ochroniarz jestem, tak. Osobisty.
Jakie dziary. Gdzie? Piękne.
Kurde, poczekaj. Halo? Lady Madlen? A gdzie ty jesteś?
Hej, sorry, bierzesz telefon.
Nareszcie dodzwoniłam się do tej laski.
No, zadzwoniłaś się.
Kurde mole! Dajcie spokój, ileż można prosić?
No ale patrzcie, mamy są. Słuchajcie, mój z telefonem jest tak, że jeden mam dla menadżera, a drugi mam dla fagasów. To znaczy, nie dla fagasów nie odbieram po prostu, nie?
O, to ja jestem tym fakasem, tak? To dlatego nie mogłam się dodzwonić.
No, dlatego. Ale fajne masz buciczki, dwa inne.
Fajne buty mam zawsze.
Podobają mi się, bo ja miałam ostatnio w Krakowie inne dwa kozaki, ale z innych kompletów.
Ale też było dobrze.
No, też było dobrze.
No to spoko, dwa różne buty zajebiście.
Właśnie na inne, dwa różne buty, no, inne długości buta nawet, obcasa, nie?
To jak ty chodziłaś?
No tak wiesz, fajnie, ale podobało mi się mega, no bo to było coś takiego nietuzinkowego.
Lady Madlen, kiwaczek. Kochani, kiwaczek.
A tutaj Adrianka Skandal.
Zachwycam się. Kochani, zobaczcie, kogo ja spotkałam.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Ten jego głos uwielbiam po prostu. Jak ja go słucham, tak się bawię.
Ja nie lubię mojego głosu.
Ty nie lubisz twojego?
Nie, nie lubię siebie słyszeć, nie wiem czemu.
To tak jak ja. Ja też nie lubię, już wam to mówiłam, ale jego głos jest naprawdę zajebisty.
A, dziękuję bardzo.
Najlepsze wiadomości na TikToku ever.
Polecam.
Zobaczcie, pokażę wam coś.
Siemano! Jakby co jest grane?
Ma fajnie z tym pieskiem, bo piesek może sobie tutaj odpocząć, zobaczcie.
A ja się w ogóle nie męczę, więc jest świetnie, nie?
Zajebiście.
No i fajnie.
Jego zapytam, gdzie jest jego pizza.
Hej, cześć, miło mi, Dominik.
Wiesz?
Hej.
Chciałam się ciebie zapytać, gdzie jest twoja pizza?
Moja pizza jest w moim brzuszku, była bardzo smaczna. Jeżeli chodzi o pizzę Pawła, to z tego co wiem jest teraz w domu ze swoimi znajomymi.
Nie ma typa! Chciałam zobaczyć, nie ma typa, ale go pozdrawiamy przynajmniej.
Pozdrawiamy Pawła.
A teraz mój ulubiony Lady in Pink.
Hejo!
Siema.
Co tu się dzieje? Fotki?
Jesteśmy online, nie jesteś na YouTubie.
Aha, siema!
Wiecie, jaki on jest wielki, ja nawet nie przypuszczałam, ja mu do pachy sięgam.
Pozdrawiam! No i szerz też. <laughs> Ej, ale fitujemy.
No pięknie razem.
Teraz pokażemy kogoś prywiet, kto myślałam, że jest wysoki, a ona jest malutka. Cześć! Cześć! Jaka ona jest malutka, ty jesteś mniejsza ode mnie?
Nie, no gdzie? No my same jesteśmy.
To ile ty masz wzrostu?
1,63 m.
Cześć!
Dobra, to ja jestem mniejsza, mam 1,60 m, ale mam wyższe buty chyba i czapkę konduktorską.
No właśnie. Też kiedyś założę taką czapkę i będę też
Hejo!
O!
mówić, o, ale wy wszyscy jesteście malutcy.
Zajebista jest. Kogo spotkałam? Mamę na obrotach. Czy ona mnie też obróci, tak jak zawsze obraca cały TikTok?
Oczywiście, mogę cię w każdej chwili obrócić.
Zajebista! Ty jesteś wariatka!
Tak samo jak ty.
O Jezu! Zwariowałam! Zajebista, kurwa, umarłam. Co ty się pobrudziłaś na tej ziemi?
Z Zadupia.
Gdzie ty mieszkasz?
Na Zadupiu.
No
No, opolskie.
serio?
No, serio.
To daleko stąd jest?
130 kilometrów.
Ale od Wrocławia masz bliżej.
Stuwa.
To kiedyś przyjadę cię odwiedzić.
No. Aż proszę bardzo.
Mamy zaproszenie, przyjeżdżamy tam. A ty masz siostrę jeszcze.
Ale z całą ekipą tam przyjedzie.
Tak.
Runa, to taki grilla trzeba zrobić.
Chodź tutaj, chodź. Pokaż się! Pokaż się! Zobaczcie, one są identyczne. Nawet mogłyby być te siostry.
No. Zwillingi! No.
No właśnie.
Jakie podobne.
Co, kochanie, zmarzłaś?
Zimno jak diabli. Zobacz, wszyscy jesteśmy wystrojeni w krótko na krótko i wszyscy, kurde, marzniemy. Ale szukamy restauracji, bo jesteśmy głodni. Tylko agbe gdzieś nam zginęła.
Zdjęcia robi.
No to zaraz przyjdzie. No idzie gwiazda, nareszcie!
Estrady, gwiazda estrady.
Głodni jesteśmy, dawaj!
Jak kurde, ale sponsora nie mamy.
No i mamy to.
Nareszcie, już jestem taka głodna.
Wiesz to, wiesz, że to tylko jedna ta dla ciebie. Ja sobie inną wziąłem.
To dla mnie tylko?
No.
A to ja nie dam rady, to będziesz musiał mi i tak pomóc. Ale dla ciebie to nie ma problemu, skarbie.
<laughs> No. Dobra, jemy, kochani.
Pa, pa, kochani, pa!
Pa, pa! Trzymajcie się! <laughs>
O, ja kocham tych wariatów.
Zajebiście było, co?
No, mega się uśmialiśmy, fajnie, kurde.
<laughs>
Jaka ekipa, tylko nie wiem, gdzie mam jechać, skarbie.
No właśnie też, muszę mapę nastawić, ja pierdzie. <laughs> Dobra, nastawię i zaraz coś pogadamy.
I co ja mam, skarbie, ci opowiedzieć, jak ty czkasz jak stary pijak?
Nie.
Ma typ czkawkę, słuchajcie, już w restauracji jak byliśmy, dostał czkawki. <laughs> I czka cały, cały czas i mówi, że nie.
No bo nie mogę tego powstrzymać. Straszenie nie działa, bo ja się nie boję.
Ryszard go straszył, nic to nie dało.
Picie też nie działa.
Ja już go straszę i nic nie działa.
Ja tam.
Dobra, jak było?
Jak było?
O, ogólnie ludzi poznaliśmy zajebistych, fajnie byli ludzie.
<laughs> Przepraszam was wszystkich, ale <laughs> nie mam na to sposobu.
Było bardzo, bardzo fajnie, ale organizacja, powiem szczerze, do dupy.
Była bardzo kiepska, ogólnie to wszystko leżało. Większość ludzi w ogóle nie miało miejsc siedzących.
Pokaż siebie, jak gadasz, co mnie pokazujesz?
No bo tak czekam.
No to niech wiedzą, to jest naturalne. Tak mój facet, kochani, tak mój facet wygląda, jak czka.
Bardzo kiepsko po prostu. No.
Miło, co nie? Kocham cię nawet jak czkasz.
Też się kocham. Aż muszę się napić, bo...
Nie no, niesamowite.
<laughs> Kurwa. Może teraz przejść.
Nie no, ja nie mogę tak mówić, skarbie.
W ogóle zatrzymaliśmy się tutaj. A tak nam słońce napierdzielało, że nie dało się jechać.
Nie mogliśmy jechać, zapomnieliśmy okularów słonecznych.
I 15 minut czekałem w kolejce na stacji popić.
I tak mnie oślepiało w ogóle. <clears throat> Wiecie co, ja jestem taka krótka, nawet jak podniosłam siedzenie do góry, co nie, to słońce było tutaj na tej wysokości, nie dało się w ogóle jechać. No ale dobra, wracajmy z powrotem do tej zorganizowanej akcji, która nie była w ogóle zorganizowana.
Tak, i wiecie, co jeszcze nam się stało?
A mikrofon nam się zepsuł.
Obłamał się.
Dlatego też przepraszamy za dźwięk, trochę było kijowo teraz to nagrać. Mam nadzieję, że będziecie to słyszeć, bo naprawdę było fajnie.
No nic, muszę jakoś to oddać, zareklamować.
No zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to my wracamy do domu. Słońce się troszkę schowało za chmurkę, także mamy nadzieję, że jakoś będziemy mogli teraz jechać. Jak nie, to musimy poczekać, aż całkiem zajdzie, co nie?
No.
Dobra, to mamy nadzieję, że Wam się podobało, kochani. Zobaczyliście tych tiktokerów, których my znamy i lubimy. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję.
Zostawcie suba!
O, może przejdziecie <laughs> nie dalejczka.
Nie, dalej czekam.
<laughs> Pamiętajcie, że na milion ona goli włosy
Skarbie, bardzo cię proszę, już nie gadaj o tym w kółko, bo mnie już zaczyna to stresować.
i tatuuje całą głowę. A tam.
Nic, a tam, no zaczyna mnie to już stresować.
No stress, baby.
No. Słuchajcie, on naprawdę nic nie pił. Ja przysięgam. My nie pijemy alkoholu, w ogóle nic. Ja nie wiem, od czego ci to jest. Dobra, pożegnajmy się, bo ty będziesz zaraz dalej czekał. Na razie, papa!
Papa. Dobra, teraz zobaczcie, jak to <gasps> wygląda mniej więcej tak.
Dawid.
No po prostu nic nie widać, jak się jedzie. <laughs> Rozpędzeni prosto w stronę słońca, nasza miłość jest gorąca. Coś tam mamy plany i ich znamy.
I mieć wyjebane, znów widzieć te dupeczki, w dupie mieć maseczki, w alarmie.